Sprzedający powiedział, nic tylko założyć i jeździć. No to właśnie macie tego efekt. Się lepiej nie słuchać. Kupić czterotłoczka, a działa jeden, to jest taki deal jak nie wiem, nie? Czyli reasumując, dałem dupy. Dałem dupy. Dzisiaj pora na nowości w aucie, czyli zaciski. Takie otóż czterotłoczki wlatują do Vectry. Na start oczywiście będzie czyszczenie i malowanie. Także zaczynamy. Jednak zaczniemy od innej sprawy, czyli od przymiarki, tak? Bo po co nam to robić, się starać, jak nie wiadomo, czy to w ogóle będzie pasowało, tak? Więc koło już mam podniesione, odkręcamy, zdejmujemy. Tak to wygląda. Taki zestawik. On jest tak wystający. No, widać. Jest spory. Także zobaczymy, czy to się zmieści. I może być tak, że ten dystans tutaj na tym to naprawdę się może przydać nie tylko dla efektu wizualnego, ale i żeby jakoś to koło wypchać. Oto i efekt finalny pomalowania na zielony. Tak to się będzie prezentowało. Tak się prezentuje gotowy zestaw na przednią oś, ale tylko przyłożony, bo jeszcze trzeba zrobić regenerację uszczelek, czyli wszystko trzeba wymienić, czyli cztery razy dwa, czyli osiem tłoczków trzeba odnowić. Sprzedający powiedział, nic tylko założyć i jeździć. No to właśnie macie tego efekt, się lepiej nie słuchać. Kupić czterotłoczka, a działa jeden, to jest taki deal jak nie wiem, nie? Dobra. Na ten moment gotowy mam jeden tłoczek. Jeden. Jeszcze tutaj trzy, czyli łącznie jeszcze mam siedem do zrobienia. Także no. O, tutaj jest po prostu luka i wtedy płyn będzie ciekł. Słabe, słabe, naprawdę. A dobierałem według modelu.
A się męczyłem założeniem tego z pół godziny. O, zdjęcie. <laughs> pięć sekund. Wymieniamy już czwartą uszczelkę tłoczka. Także lewy zaraz będzie gotowy. I możemy go obsadzić na koło. Moje malowanie teraz wygląda tak średnio już, trochę tutaj, no wiecie, brudne ręce czy coś, trochę tu ubrudziło. Więc go wyczyszczę. Jeszcze tak kapie jak chcę. <laughs> Ja pierdzielę, o co tu chodzi? W czym jest problem? Chciałbym wiedzieć, w czym jest problem. Kurde no. Są założone nowe uszczelki w tłoczkach. To czemu to kapie? Nie wiem, czy mnie widać, ale jestem zniesmaczony tą sytuacją. Widzimy się w innym odcinku z czymś, co się powinno udać. Miejmy nadzieję, także to zostaje. Chyba na bok rzucę. Nie wiem jeszcze, co z tym zrobię. Coś tam jeszcze pogrzebię, zobaczymy, <clears throat> co z tego będzie. Jak nic się nie uda, to założymy seryjne znowu i będzie hamował. Trudno. Pozdro.
One hour later.
Aż w sumie mogę na nie zmierzyć, ile mają. Bo mega ciężko one w ogóle wchodziły, jak i wychodziły. Ale to nie powinno sprawiać, że będą też puszczały. Powinny mieć rozmiar czterdzieści trzy. Aż sprawdzę, ty. Nie po suwmiarkę. No to sprawdzimy. Mamy winowajcę, a mianowicie tłoczek, tłoczek sam w sobie, nie ta góra, tylko sam tłoczek ma, uwaga, kurde, no szkoda, że kamerka mi tego nie, nie złapie fokusa. No taką kupiłem, no niestety kamerkę, że nie łapie na blisko, ale na suwmiarce mamy czterdzieści pięć milimetrów. A ja kupiłem uszczelki na tłoczki czterdzieści trzy milimetry. Czyli reasumując, dałem dupy. Dałem dupy. Bo kupiłem wedle numerów, co powinno być i o, ta uszczelka ma wewnątrz czterdzieści pięć. Teraz te nowe sprawdźmy. Nową mam tutaj. Jeśli to jest serio, jak mówię, to no co, no bywa i tak, że się pomyli człowiek. Kurde, teraz to trzeba wysypać, bo nie mogę znaleźć tej uszczelki. O, uszczelka jest. Dobra. Ona ma O, o, o. A, jest mniejsza, no. czterdzieści trzy ma faktycznie. Dobra. Wina Jacoba. Wszystko jasne, o co chodzi. Kupiłem zły zestaw razy dwa, czyli no pięć dyszek nie moje. A jest. Tak to jest, jak się kupuje po numerach. Nigdy nie patrzcie na numery. Zawsze trzeba na bieżąco sprawdzić. Sprawdzić część, potem zamówić, a nie patrzeć. O, zaciski czterotłoczki do Land Cruisera osiemdziesiąt czterdzieści trzy i co, i dupa nie czterdzieści trzy, tylko czterdzieści pięć mają tłoczki tutaj. Kurwa. A się wnerwi teraz na samego siebie. <laughs> czterdzieści pięć jak byk. Czyli uszczelka jest za mała. Dlatego mi puszcza uszczelkami. No bo wziąłem za mało uszczelki, czyli będzie trzeba jeszcze raz je rozebrać na nowych uszczelkach wszystkich. I wtedy powinno działać. Ale na ten moment dzisiaj mi się nie chce. Wiadomo, o co chodzi, więc to poprawię. A w tej chwili, żeby auto mi tu wieczność nie stało na podwórku, bo chce się jeździć. Pracuję znowu seryjny, tylko że pomalowany będzie i <laughs> to wiem, wiem. To się brake cleanerem zaraz myję, tylko koło obkręcę, ale jeszcze jedna warstwa mnie czeka. No niestety moja wina, kupiłem za małe uszczelki. dwa milimetry, a tyle robi. Dobra, widzimy się w kolejnym vlogu. Moto Belka. Niech służy dziadu, niech jeździ, bo póki co to stoi, stoi.